Czy łatwo jest Ci przyjmować komplementy, pomoc, uwagę, czułość? A może częściej się bronisz? Odpowiadasz, czy to nic takiego, nie trzeba było, poradzę sobie sama? Kobieca energia nie jest tylko dawaniem. Ona kwitnie wtedy, gdy pozwalasz sobie też przyjmować. Spróbuj teraz. Pomyśl o ostatnim komplementach, jaki usłyszałaś. Czy przyjęłaś go z uśmiechem, czy od razu zaczęłaś go umniejszać? A gdyby tak po prostu powiedzieć dziękuję. Dziś spróbuj jednej rzeczy. Kiedy ktoś powie ci coś miłego, przyjmij to. Bez umniejszania. Bez odrzucania. Zobacz, jak zmienia się twoja energia, kiedy zaczynasz pozwalać sobie na otrzymywanie. Jeśli chcesz więcej inspiracji i prostych sposobów na budzenie kobiecej energii, pobierz bezpłatny poradnik o 5 niesamowitych rytuałach, które pomagają na nowo połączyć się ze swoją kobiecością. Link znajdziesz w opisie. Jesteś ważna. Masz prawo do przyjmowania dobra. Pozwól sobie na to.